Siemano, siemano, dzień doberek z rana, nie takiego rana, bo już jest 11, czyli dzień dobry w południe. A, I think so you don't have to close the door.
Oh, okay.
Dobra, co? Spakowani? Spakowani. Ale tylko dlatego. O, Lucy zadowolona, you happy?
One?
To check out?
No.
<laughs>
I like this too.
Ale musimy niestety wyautować się stąd, bo nie mają miejsca. Nie udało nam się tu przedłużyć już na więcej, więc musimy zmienić lokum. Ale lokum zmieniamy tutaj niedaleko, bo na końcu ulicy na szczęście. Także spoczko. No co, żegnamy się. Idziemy na drugą i mam nadzieję, że będzie lepiej. A teraz z tymi walizkami musimy cisnąć poprzez te schody. How's it going?
I told you. Go on, careful.
Hello.
Right.
Hello.
Are you leaving?
Yeah.
Yes, number 4.
Did you leave the keys?
Key.
On the table.
Yeah.
Okay, let me help you.
Oh, it's okay.
No, no, let me help you.
Pretty heavy.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome. Have a nice day.
Yeah, you too.
Yeah, you too.
Thank you. Widzę, że od razu sprzątanie pokoju punktualnie o 11 już stali pod drzwiami. Ale tak naprawdę fajny był ten host, bardzo taki pomocny, wszystko można było się dowiedzieć. Jak były jakieś pytania czy cokolwiek, to nie było problemu. Ale teraz czeka mało wyzwanko. Na kamerze tego nie widać, tej górki. Ale to jest taka pierwsza rozgrzeweczka. Oj. A teraz tam musimy iść. Kurde, już jestem zmęczony. A to dopiero początek. Nie daję rady z tymi walizkami. I tak już całkiem sporo przyszedłem. Lucy już tam na górze na mnie czeka, a ja muszę cisnąć dalej. O, nie ma to jak poranna rozgrzewka. Lecimy.
Nie mam to jak wziąć ze sobą 40 kilo i wchodzić pod górkę. Pełen wypas, mówię wam. Musicie to spróbować. Nigdy nie zrozumiecie tej przyjemności, jak jej sami nie spróbujecie. Udało nam się, dotarliśmy. To jest nasze nowe lokum. Czekamy na właściciela, żeby nas wprowadził.
Welcome.
Na trzecie piętro.
No problem, I will waiting. I speak a little English.
No problem.
Yeah. Okay. <laughs> Oh. Please inside no shoes. Ah, okay. Thank you. Welcome again. Are you okay? Yeah.
Yeah, for now, yeah.
<laughs>
Zrobiliśmy check-in, udało nam się zrobić to wcześniej. Teraz wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Mieszkanie było trochę tańsze, ale wzięliśmy je tylko dlatego, że tam już nie mogliśmy tego przedłużyć. Nie było miejsc i w tej okolicy nie dało się coś znaleźć, a z tymi walizkami nie chcieliśmy nie wiadomo gdzie jechać. No i wzięliśmy tutaj na końcu ulicy takie to oto mieszkanko. To jest sypialnia. Fajnie, że oddzielnie, tyle dobrze. To jest kuchnia, kuchenka jest, lodówka jest. No starsze mieszkanie, tu jest taki o przedpokoik, pokoik, salonik, nie wiem jak to nazwać. Niby telewizor jest, nie wiem, i tak nie oglądam. I tu mamy wejście na łazienki. Mały prysznic, ale wszystko jest toaleta. No niestety nie ma pralki. To jest taka troszkę szkoda, że nie ma. Ale mamy górę. O. O, hop. I mamy taki taras. No niby spoko, nie? Tarasik, ale jest tak hałaśliwie. No nie wiem, czy będzie nam się chciało tu jadać śniadania czy coś. No ale jest taras, tak? Dobrze, mamy kolejne 2 tygodnie. To już będą nasze ostatnie 2 tygodnie w Istambule. Dobra. Że tak powiem, rozpakowaliśmy się, czyli zadomowiliśmy się w nowym miejscu. Trochę jest hałaśliwie, ale no co, 2 tygodnie szybko minie. Dobra, teraz lecimy na stację pociągów, bo musimy sobie kupić bilet na pociąg. No po to się jedzie na stację pociągów, co nie?
Proste. Wciąż, szczerze powiedziawszy, jak mam mówić na temat komunikacji miejskiej, to nie mam pojęcia. Czasami te autobusy działają. Chodzi mi o to, że jak na Google Maps sprawdzasz, jaki autobus masz wziąć, skąd, dokąd, to różnie to bywa. Czasami są te autobusy, czasami ich nie ma, czasami jadą tam, gdzie ci Google mówi, czasami w ogóle tam nie jedzie. Także takie my mamy doświadczenie i przygody z tymi autobusami, ale no, człowiek rozkmini, no, połapie się, co trzeba zrobić, jak. Czasami trzeba wysiąść wcześniej, dalej, czy coś, ale no różnie, to już nie pierwszy raz nam się zdarzyło coś takiego, że czekamy na jakiś autobus, w ogóle tego autobusu nie ma, nie przyjeżdża, okazuje się, że nie działa w ogóle, trzeba inny brać i tak dalej, i tak dalej. Także komunikacja miejska w miarę sprawnie działa. O, kurde, ale tu pięknie jest. Nice to take walk, eh?
Yeah, it is.
<laughs> No.
Very nice.
A, dobra, już jesteśmy prawie na stacji pociągowej. Dworzec kolejowy. O, proszę bardzo, jak pięknie wygląda. A jakby ktoś nie wiedział, to to jest ten dworzec kolejowy, gdzie, nie wiem, czy wciąż funkcjonuje, czy wciąż przyjeżdża Orient Express. Czekajcie, bo tu nagrywają jakiś teledysk.
Okay, we can go.
Nie możemy wejść na ten dworzec, bo nagrywają teledysk teraz. I my nie możemy wejść.
Orient Express.
Co do cholery. <laughs> Ale tu właśnie jest ten dworzec, gdzie przyjeżdża Orient Express, czy też przyjeżdżał Orient Express. Bo Orient Express jest chyba jednym z takich moich marzeń, których jeszcze nie spełniłem, który bym chciał wziąć sobie ten pociąg z Istambułu do Paryża, czy jakiś inny, nie wiem. Próbujemy znaleźć jakąś kasę czy coś.
Maybe has to be walk around and they're gonna from. Yeah. Cafe name is the Orient Express.
Yeah, I think. O, woda cafe. Ha. Fajny dworzec kolejowy. No w sumie Orient Express.
Aha, it's coming like this. Okay. International ticket.
Mam nadzieję, że wkrótce będzie mnie stać na tyle, żeby sobie kupić bilet na Orient Express i się przejechać. O, tu mają chyba wystawę, muzeum, tak? Jak wyglądało. O. Tutaj był dziennik pokładowy.
Odjazdy, przyjazdy, gdzie jechał. Takim mostem, takim pociągiem mogę się przejechać. To jest all station, nie?
I think it's some kind of reason. Vintage.
Kontrola biletów. <laughs>
Oh, this French made.
O.
Pretty cool, no?
Oh, what a heater.
It's a heater?
Yeah.
Oh, okay.
See, you heat up.
1890.
Na stacji kolejowej takie mieli podgrzewacze, żeby podgrzewać stację.
This whole train station is like nothing changed.
<laughs> Yeah, like this. Yeah, they keep like this, huh?
Sometimes I'm so jealous.
<laughs> For the classes. Jakie dowody osobiste. Tak wyglądało. O, jaka księga. Konstantynopol, Adrianopol. No dobra. A to plany są. Jak ta stacja, tak, zrobiona, wybudowana. Zobaczmy, jakie tu jeszcze maszyny sobie, o. No to chyba jakaś enigma. Jakie radia. To były, co? Technologie. Zobaczcie, jak się świat zmienił. Co dzisiaj mamy. No, that was the phone, how they call it, huh?
Siemens.
Siemens. This Siemens. This is what they're using, the porcelain. To niby taki stolik był w pociągu, tak, z oknem. Ale okna mają naprawdę piękne. Zobaczcie ten sufit. O. Fajnie, że na stacji pociągu możesz sobie przyjść, kupić bilety i mają takie muzeum związane z tym, z Orient Expressem.
It's how they driving or change the rail.
Nie. The window you can open. <laughs>
Here's door.
Prędkościomierz 150 mógł cisnąć. Nice, nice to see, no. Thank you. No, a tutaj mamy bilety, kasę do biletów i tutaj mamy Orient Express stację. Tam jeszcze nie możemy wejść na ten główny dworzec, bo kręcą teledysk po prostu i nie wpuszczą nas. Teraz. Ale dobra. Widzę, każdy lgnie tu do pracy na maksa. No co, jesteśmy, musimy czekać teraz, aż ktoś przyjdzie do okienka.
No bo nie ma nikogo po prostu. Przerwa jest od 12 do 12:30, ale normalnie powinno działać. To nie jest tak, że są zamknięte okienka. Po prostu nikogo nie ma. No nic, czekamy, zobaczymy, ile nam to zejdzie. Dobra, udało nam się. Mamy dwa bilety. Trochę schowam, żeby danych tak za bardzo to nie było widać. Hop, da. Są bilety Istanbul, Sofia. Dobrze, że przyszliśmy tu wcześniej, bo na 10 listopada, tak jak chcieliśmy zabukować, pociąg już jest pełny, więc kupiliśmy sobie bilety na 9 listopada. Wszystko kosztowało 72 euro za dwie osoby, za kabinę dwuosobową. Pociąg nocny. Tak, tylko można kartą kredytową zapłacić albo gotówką, nie można używać debetowej karty. No i tyle, i potem się przejdziemy, zobaczymy. A panią trzeba było po prostu zawołać, trzeba było poszukać tam, gdzie oni tam siedzą sobie na herbatce, dać im znać i ją zawołać i wtedy przyszła, bo tak to by nie przyszła, oni by tam sobie siedzieli, popijali herbatkę. I ja to też w pełni rozumiem, bo co ona ma siedzieć w okienku, jak tam raz na jakiś czas ktoś przychodzi, no to pewnie. No spoko. Stacja pociągów, bardzo ładna, no szkoda, że nie udało, nie możemy wejść na ten główny, ten taki dworzec, co tu mają, bo teledysk kręcą, ale i tak było fajnie, fajnie, że mają muzeum, fajnie, że to jest zrobione dla fanów Orient Expressu. No jest to taka fajna ciekawostka. Może któregoś dnia, nie może, któregoś dnia, jak już będziemy mieli więcej gotówki, to sobie kupimy bilet na Orient Express, bo on kosztuje tam chyba z Werony do Paryża chyba kosztuje tam, nie wiem, jakieś 10 tysięcy euro. Przyjażdżka to tam wiadomo, wliczone już jedzenie, spanie, ładny ten pociąg, no ale 10 tysięcy za osobę to trochę kosztuje, no to już trzeba mieć trochę jakiegoś takiego większego bagażu finansowego, żeby sobie pozwolić na przejażdżkę Orient Expressem. Ale czego się nie robi, jak ma się pieniądze, no kto bogatemu zabroni. No dobra, misja wykonana, teraz musimy, co? Nie wiem, co musimy, teraz musimy sobie zabukować hotel tam w Sofii, potem dalszą podróż, bo już się zbliżamy do końca. Także